Nadzieja w regionie to audycja nadawana wprost z Twojego podwórka. Wyjrzyj przez okno i sprawdź, czy nie ma tam naszego terenowego studia. W każdy czwartek po godzinie dziewiątej nasi dziennikarze odwiedzają najciekawsze miejsca w naszym regionie i poruszają tematy bliskie nam wszystkim. Bądź z nami. Nadzieja w regionie.
Martyna Gardocka, witam Państwa. Dzisiaj z naszym studiem terenowym przyjechaliśmy do Komorowa w powiecie ostrowskim, a dokładnie do Domu z Sercem. Nie tylko nazwa przyciąga, ale też okolica, którą udało mi się już poniekąd zwiedzić. Tam zdecydowanie bije serce zielone, choć jesienią już zmieniły się te kolory. Tutaj w środku zaś biją ludzkie serca, a jedno z nich należy do założyciela tego miejsca, pana Pawła Radomskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panią, witam z radiosłuchaczy, witam państwa.
To jest audycja Gość Dnia, którą tradycyjnie rozpoczynamy Nadzieję w regionie. Jak zrodził się pomysł, żeby właśnie tu, w tej zielonej części Komorowa powstał Dom Pomocy Społecznej?
Przede wszystkim zrodził się z potrzeby serca, z potrzeby serca, ale też i z potrzeby naszego regionu. A Komorowo, ponieważ stąd pochodzę, wiem, że tu są dobrzy ludzie i wspaniałe miejsce, wspaniałe miejsce jako Komorowo, pełne historii, ale też i tutaj lokalnie w Domu z Sercem mamy otoczenie pięknej zieleni, długoletniej zieleni. Wspaniałe.
Mhm. No i tak jak wcześniej mi pan wspomniał jeszcze przed tym, jak weszliśmy na antenę, najpierw narysował pan serce.
Tak, zanim powstała nazwa, w momencie, kiedy myślałem o tym, w jaki sposób to ma funkcjonować, co to ma być, też jak nazwać ten dom, skojarzyło mi się z dobrocią, czyli sercem. I to była gdzieś druga w nocy, kiedy, kiedy siedziałem przed biurkiem i
Mhm. W nocy przychodzą najlepsze pomysły.
tak, w nocy przychodzą najlepsze pomysły. I narysowałem tak odręcznie mazakiem serce na kartce. I to serce jest wpisane w naszym logotypie w domu.
Mhm.
I w ten sposób powstał Dom z Sercem.
Czyli najpierw nazwa, a później pod tą nazwę zostały dopasowane wartości, tak? Założenia, cele?
E, tak, tak. E, chociaż one ewaluowały. Wiedziałem mm, od samego początku, co to ma być.
Mhm.
Natomiast w trakcie przygotowywania się do, do utworzenia tego domu opieki, to było dwa lata, zanim go otworzyłem. Pracowałem w innych domach, żeby zobaczyć, jak to, jak to jest od środka.
Te cele ewaluowały, tak jak ewaluowała nasza misja, która teraz jest troszeczkę inna, niżeli była na początku w moich, w moich zamiarach.
Mhm. Inna to znaczy jaka?
Naszą misją jest pomaganie mieszkańcom i ich rodzina, i ich rodzinom w poczuciu, w uzyskaniu poczucia bezpieczeństwa. Ten spokój i bezpieczeństwo jest tu kluczowe.
Mhm. No właśnie też no, odpowiedni człowiek na odpowiednim miejscu. Jeszcze właśnie tutaj na samym początku, jak zwiedzaliśmy to miejsce, pan zna każdą osobę, do każdego, do kogo pan podchodził, pan się witał, oni się chętnie przytulają też z panem, wręcz się upominają o to.
Tak, tak. Staram się znać każdego i myślę, że to mi wychodzi. Ja jestem osobą otwartą, ciepłą, która, która, która lubi się przytulać. Lubię przytulać moją babcię, więc a to są, my jesteśmy przedłużeniem rodziny.
Mhm. Mhm.
To są nasze babcie, nasi dziadkowie.
Mhm. E, czyli tutaj te osoby czują się dobrze. Ile osób tutaj mieszka?
Obecnie w Domu z Sercem jest pięćdziesiąt osób i jest to takie optymalne, może być pięćdziesiąt kilka.
I pan te wszystkie pięćdziesiąt osób zna?
Obecne i te, które kiedyś były też.
Mhm.
Niedawno z panią dyrektor robiliśmy pewne zestawienie i, i patrząc na nazwiska przypominaliśmy sobie te osoby i myślę, że znam wszystkie sto sześćdziesiąt sześć osób, które były u nas.
Mhm. E, wspomniał pan na początku, że te wartości ewaluowały. E, zatem e, dwa tysiące piętnasty rok, Dom z Sercem się otwiera. E, I jak to wszystko przełożyło się w praktyce?
Otwarcie domu było w dwa tysiące piętnastym, to fakt. I w momencie, kiedy myślałem o otworzeniu domu, na terenie powiatu ostrowskiego nie było żadnego domu pomocy społecznej, żadnego zakładu opiekuńczo-leczniczego, żadnego zakładu pielęgnacyjnego.
Mhm.
Obecnie mamy dwa D P S-y. Trzeba było, trzeba było niejako no, zaistnieć, ale i też nauczyć rodziny tego, że tu jest wsparcie. Tu jest wsparcie dla rodzin, wsparcie dla mieszkańców. Trochę to trwało. Teraz myślę, że już jesteśmy na takim etapie, że wiele osób nas zna i wiedzą, czego mogą od nas oczekiwać i jakim wsparciem możemy wspomóc rodzinę.
Mhm. Mhm. To najpierw wy weszliście do ludzi, czy chętniej znaleźli się dość szybko?
Marketing.
Mhm.
Najpierw trzeba było pokazać, że jesteśmy. Teraz Najpiękniejszą rzeczą, jaka może być, to są polecenia, prawda?
Mhm.
I myślę, że większość mieszkańców są z poleceń, z poleceń rodzin.
Mhm.
Miło mi, kiedy dzwoni do mnie ktoś po, po dwóch czy trzech latach. Panie Pawle,
Mhm.
mam, mam znajomą, mam rodzinę, która boryka się z problemem opieki nad, nad chorą osobą, nie dają rady w domu.
Mhm. Ale to właśnie wymaga takiego zaufania. Ja pamiętam takie historie właśnie osób starszych, które zdecydowanie bały się pójść do takiego domu. Bały się, bo, bo myślały, że po prostu już tam zostaną do końca swoich dni. Jak tutaj to wygląda? Czy takie historie też się zdarzają, że bardziej rodzina chce niż podopieczny?
Przede wszystkim robimy tylko i wyłącznie to, na co jest zgoda. Jeżeli mieszkaniec nie chce, nie ma przekonania, to jest to pobyt kilkutygodniowy, miesięczny, po to, żeby zobaczyć, tak? Żeby też było to tak jak swoiste sanatorium. Tak? Do sanatorium też jeździmy na kilka tygodni.
Mhm.
I to jest, są takie tygodnie próby i teraz myślę, chyba nie ma takiego przypadku, żeby ktoś nie został, nie chciał zostać.
Mhm. A czym różni się ten dom pomocy społecznej od pozostałych? Oprócz tego, że tu po prostu jest ładnie przede wszystkim.
I tu jest serce.
Mhm.
Tu jest serce, poza tym, że tak jak pani powiedziała, jest ładnie, bardzo dobry, bardzo dobrze stworzony i funkcjonalny budynek, bez barier architektonicznych, ze wspaniałą zielenią, ale to jest tylko budynek.
Mhm. Mhm.
Serce w tym budynku to są serca osób, które pracują. To są serca opiekunek, pielęgniarek, lekarza, pracowników socjalnych.
Mhm.
No i jedno moje serce. I to jest, to jest chyba to, co przede wszystkim wyróżnia nas. Ale oprócz tego, jako jeden z nielicznych domów opieki mamy terapię zajęciową przez cały dzień, przez jedenaście godzin. Mamy lekarza, pielęgniarki, fizjoterapia jest prowadzona przez, przez cały dzień dla osób potrzebujących. Mamy możliwość zabrania mieszkańców do sklepu. Wyjeżdżaliśmy do, do teatru, do, do, do kina.
Mhm. Czyli tutaj mogą czuć się swobodnie. E, czy ciężko było o taką wykwalifikowaną kadrę?
Tak, ciężko, ale teraz mam e, wspaniałą załogę od dłuższego czasu e, bez, bez żadnych rotacji. E, Wspaniała załoga, to jest podstawa, ponieważ mm, mieszkańcy, tak jak i, i zresztą pracownicy, przywiązują się do siebie. My jesteśmy rodziną, my jesteśmy przedłużeniem rodziny. Rodziny nie powinno się zmieniać.
Mhm. Taką tworzycie wspólnotę. Niech mi pan powie, czy my właśnie, czy takie domy społeczne, czy to zmierza wszystko ku temu, żeby właśnie wzbudzić zaufanie do takiej opieki instytucjonalnej?
Zawsze i każdemu e, powtarzam, że najlepiej człowiekowi w domu, w swoim domu.
Mhm.
I na tyle, ile stan zdrowia pozwala, organizacja rodzinna, ale też i domowa, na tyle, ile pozwala na opiekę domową, tak długo ten człowiek powinien pozostawać w opiece domowej. Natomiast są już takie momenty w życiu osób chorych, starszych, że opieka całodobowa jest wręcz niezbędna, konieczna, konieczna dla bezpieczeństwa tej osoby. Ale też i mm, taka są pobyty krótkoterminowe, kilkutygodniowe, kilkumiesięczne, wytchnieniowe, wytchnieniowe dla rodzin, które opiekują się osobami zależnymi w domach i często to są, to są takie pobyty, które dają wytchnienie, wytchnienie tej jednej czy, czy dwóm osobom, które dwadzieścia cztery na dobę opiekują się osobą leżącą czy, czy też osobą dementywną.
Mhm. Wspomniał pan też o opiece właśnie w domach osób chorych. Wy też e, e, macie to w swojej ofercie.
Tak, prowadzimy opiekę domową. Obecnie mamy w opiece domowej sto dwadzieścia osób wyposażonych również w opaski medyczne, które monitorują przez całą dobę człowieka. Są też z G P S-em, gdyby się okazało, że, że senior nie wie, jak trafić do domu, jesteśmy w stanie, jesteśmy w stanie namierzyć opaski i to, gdzie jest, gdzie jest człowiek. I to jest ta pierwsza pomoc, którą wychodzimy do rodzin, zanim będzie potrzeba opieki tej instytucjonalnej.
Mhm. Mhm. Ciągle tutaj mówimy o osobach starszych, a najmłodsza osoba, jaka tutaj przebywała, może przebywa, ile ma lat miała?
Mieliśmy w domu z sercem pana, który był z siedemdziesiątego ósmego roku. Też się zdarza. A najstarszą panią sto trzy lata.
Wow. E, tutaj też właśnie e, mieliśmy okazję troszkę uczestniczyć w takim e, wspaniałym spotkaniu przy herbatce z seniorami. Oni tutaj e, też e, mają bardzo dużo różnych ciekawych zajęć i rozrywek.
Tak, y, najwspanialszą rzeczą, jaką usłyszałem, przepraszam bardzo, podsłuchałem nawet, <laughs> kiedy pani Wanda rozmawiała z synem i powiedziała, ty wiesz co, ja tu nie mam czasu, mam tyle zajęć. Miód na serce.
Mhm. Ale o organizacji domu, o organizacji w domu z sercem będziemy rozmawiać jeszcze o godzinie dziesiątej piętnaście. To była audycja Gość Dnia. Moim i Państwa gościem był pan Paweł Radomski. Bardzo dziękuję za rozmowę i oddajemy głos do studia.
Dziękuję bardzo.